Z tobą.
Nagrywam! Ale... Patrzcie, ludzie, jakie oni warstwą skaczą. Taką dużą. Czekaj, no większej. Dobra. Gitar! Siu. Ała. Ej, Emil, jaki ty słabiak. Czekajcie. O kurde. Stary, nic ci nie jest?
Nie.
Pokaż, pokaż, pokaż. A, lekkie starcie, ale przeżyjesz raczej.
No.
Dobra, sprawdzamy, czy wszystko dobrze.
Dobrze.
Czekaj.
Bo ja tylko...
To już było, bo mój niechcący kiedyś walnąłem. O, degl dobry. A z tyłu?
Też dobrze.
Dobrze, no bo on tak miał, bo on dobrze rysuje. Dobra, idziemy.
Nie. Ja teraz na ławce będę.
On będzie na ławce, bo on odpoczywa. A teraz on i ten, który słabo trochę, no to oni normalnie będą skakali. Nagrywam. Co? Sorry, nie.
Jezus.
Tylko jeden skacze.
Tylko jeden? Dawaj jak najwyżej! O! Dobra, palucie! Czekaj. Chodź tutaj się przyżegnać! Kończymy film!
Żegnać, a ty żegnać. Chyba przeżegnać do Ojca Boga.
Chodź się przyżegnać.
Nara!
Nie, jeszcze nie. Chodź się przyżegnać!